Tysiąc sto kilometrów. Tyle do pokonania mają reprezentanci Ultra Krwi od źródła do ujścia Wisły. Zadaniem akcji, która ma dwie edycje w ciągu roku, letnią i zimową, jest promocja krwiodawstwa oraz zdrowego trybu życia. piętnastego sierpnia w Wiśle do osób przemierzających trasę wzdłuż Wisły dołączyli na kilka kilometrów pracownicy Grupy Kęty oraz podopieczni Fundacji Grupa Kęty Dzieciom Podbeskidzia.
Dzisiaj mamy wspólne święto z grupą Kęty, z fundacją tak samo, z dzieciakami pod, podopiecznymi fundacji i zespołem Ultra Krwi. Świętujemy część sportową. Dzisiaj był start z Baraniej Góry. My idziemy aż do Sztutowa, promując krwiodawstwo, zachęcając do dawania krwi i tak samo do aktywności na świeżym powietrzu. To jest letnia edycja. Letnią edycją w tym, tej, w tym roku jest Wisła. Do tej pory za nami sześć edycji zimowych, gdzie tą częścią sportową jest cały Bałtyk. W tym roku edycja letnia to jest Ultrakrew X X L. Dystans to jest podwójny tak samo dystans części zimowej, czyli tysiąc sto kilometrów nas czeka od dzisiaj i do, do dwóch tygodni do przodu.
Symbolicznie dołączyliśmy do koleżanek i kolegów z Ultra Krwi, którzy postanowili promować krwiodawstwo w taki e, nietypowy również sposób sportowy. E, ruszyli spod Baraniej Góry i p-, wzdłuż całej rzeki Wisły idą aż do ujścia do e, Morza Bałtyckiego, które jest im bliskie, bo, bo jakby stamtąd też e, część sportowa zimowa się ich wywodzi. Piękna pogoda. E, no koledzy, my dołączyliśmy na skromnym e, wiślańskim odcinku chyba z dwa czy dwa i pół kilometra. A przed nimi bardzo długa droga, także nie będziemy ich na pewno zatrzymywali, zaraz ruszają, trzymamy kciuki, a my już zapraszamy wszystkich pracowników dwudziestego drugiego sierpnia, zbiórka krwi w Kętach. Tak naprawdę o to chodzi, ultrakrew, zbierajmy krew. Dziękuję.
E, oczywiście tym największym wyzwaniem będzie pogoda, sama trasa, bo to jest ponad tysiąc sto kilometrów. E, kto może, niech do nas dołącza na trasie, a oczywiście niech oddaje w całej Polsce krew na hasło Ultrakrew.